Problem jest taki, że jest bardzo wiele opinii ekonomistów dotyczących przyszłego rozwoju gospodarki chińskiej. No, jest takie oczekiwanie na kryzys, który musi w końcu nastąpić w Chinach. Pamiętam, że jak jechałem do Chin, to było 7 lat temu, 7-8 lat temu, to wielu ekonomistów przewidywało kryzys na rynku nieruchomości, przede wszystkim pęknięcie tej bańki, która się tam tworzyła. Tymczasem do dzisiaj nic takiego nie nastąpiło, także ja zawsze jestem bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o jakieś długoterminowe prognozy ekonomiczne dla Chin. Ważne jest to, że rząd mimo wszystko dosyć pragmatyczny, rząd chiński dosyć pragmatycznie podchodzi do gospodarki i no nie ma tej takiej sfery politycznej poprawności, czyli rząd doskonale zdaje sobie sprawę, że musi po prostu pewne elementy gospodarki stymulować, także zapewnić im zrównoważony dostęp, zrównoważony wzrost, dlatego że w poprzednich latach prawdopodobnie był trochę za szybki. Chiny mają istotny problem ze swoim sektorem bankowym, to znaczy jest bardzo wysoki poziom złych długów, więc musi nastąpić jednak restrukturyzacja całego sektora bankowego. Jest bardzo duży udział tak zwanego shadow banking, czyli tego alternatywnego rynku kredytowego, z którego zwłaszcza te prywatne, średniej wielkości firmy korzystają i to grozi realnym zagrożeniem dla całej gospodarki, dlatego że bardzo często te firmy prywatne funkcjonują w takim łańcuszku powiązań między zależności pomiędzy swoimi dostawcami, odbiorcami, co powoduje upadek jednego z nich i powoduje potem reakcję łańcuchową. Jest na pewno tak, że jest sporo <clears throat> ukrytego bezrobocia, to jest tak, że jednak ten sektor państwowy dalej jest bardzo istotny w gospodarce chińskiej. To po pierwsze. Po drugie, tworzy się jednak dużo takich miejsc pracy, które są nieefektywne i podrażają koszt funkcjonowania przedsiębiorstw w oczywisty sposób, tak? Ale z drugiej strony rząd jest skazany na rozładowywanie napięć społecznych poprzez właśnie tworzenie i promowanie takich miejsc pracy i to również dzieje się w obszarze sektora prywatnego, gdzie rząd zaostrza na przykład bardzo mocno przepisy prawa pracy, które powodują, że bardzo trudno jest na przykład zwolnić pracownika w Chinach. Myślę, że nawet trudniej niż w Polsce. Także to bezrobocie jest istotnym problemem w tej chwili już w skali całej gospodarki.